HTC Desire 820 to smartfon wyróżniający się dużą mocą i pokaźnym wyświetlaczem. Jest zaskakująco lekki, bo waży jedynie 155 gramów. Jest też smukły, ma niecałe 8 mm grubości. Wykonana z poliwęglanu obudowa jest trwała i przyjemna w dotyku. Tylny panel nie jest zdejmowalny. Gniazda na karty microSIM i microSD zostały umieszczone pod zaślepkami po prawej stronie. Przyciski systemowe wyświetlane są na ekranie. Ekran ma wielkość 5,5 cala i rozdzielczość 720 na 1280. Ma przyjemną kolorystykę i jest bardzo jasny. Ośmiordzeniowy procesor przy prostych zadaniach pracuje w trybie energooszczędnym, używający czterech rdzeni taktowanych zegarem 1 GHz, a gdy potrzeba większej wydajności, uruchamia rdzenie o szybkości 1,5 GHz. Nawet wymagające gry nie będą straszne Desire 820 dzięki 2 GB pamięci RAM. 16 GB wbudowanej pamięci na dane możemy rozbudować używając karty microSD o pojemności do nawet 128 GB. Główny aparat ma matrycę 13 megapikseli i robi ostre, naturalnie wyglądające zdjęcia i może kręcić filmy w rozdzielczości Full HD. Istotną zaletą Desire 820 jest też aparat na froncie z matrycą aż 8 megapikseli. Kolejny atut to stereofoniczne głośniki Boom Sound umieszczone na górze i na dole smartfona, które grają głośno i wyraźnie, co docenimy słuchając na przykład muzyki z serwisu Wimp.
Love me like I'm not made of stone.
System Android w wersji 4.4 z nakładką producenta Sense 6.0 działa szybko i sprawnie. W ustawieniach znajdziemy praktyczną opcję przenoszenia danych i kontaktów z innych telefonów, a także funkcję ekstremalnego oszczędzania baterii, która ogranicza funkcjonalność telefonu, ale pozwala mu działać przez wiele dni bez ładowania. Smartfony HTC wyróżnia widget Blink Feed, serwujący nam wiadomości z wybranych serwisów. Abonenci T-Mobile mogą też przez 30 dni testować za darmo hity z aplikacji MyBox, w tym nawigację, kursy językowe i audiobooki. Nowością są e-booki, które świetnie będzie się czytać na dużym ekranie HTC. HTC Desire 820 to smartfon ze średniej półki, który zaskakuje potężną mocą, a dzięki dużemu ekranowi świetnie nadaje się m.in. do grania, przeglądania internetu i oglądania filmów. Nie bez znaczenia są też bardzo dobre głośniki i fakt, że telefon jest stosunkowo lekki.